Siema, siema, z tej strony Polska Mućka i dziś będziemy grać w Brawl Stars. E, ogólnie to jest mój pierwszy film na tym kanale. Mm, I ogólnie będę nagrywał na tym kanale Brawl Starsa, Robloxa, Minecrafta, jak się uda jeszcze to Fortnite'a. I ogólnie mm, ten filmik będzie dla pokazania, jak gramy w Brawl Stars. E, no i zagramy sobie wie, większość postaci spróbuję. Spróbujemy się zmieścić w piętnastu minutach. No, spróbujemy, spróbujemy zagrać na y, każdej mapce, która tutaj jest. No i zacznijmy chyba od solo. Oczywiście będę mógł dodawać do znajomych. Jak chcecie, to y, możecie wchodzić do klubu. Y, będziemy, będziemy robić razem mega świnie. Y, I ogólnie... Mm, y, co ja miałem jeszcze powiedzieć? Y, Dobra, wyrzuciłem kogoś tutaj. Więc sobie zagramy teraz solo. Mm, I będziemy mogli razem grać, jak dołączycie w klanie od trzydziestu tysięcy pucharków. E, będę musiał wyrzucać e, od dołu po, e, ludzi. Mm, no bo chciałbym się dostać do top Polski. Kiedyś się już dostałem, ale to jakieś dwieście ileś było miejsce. Chciałbym wyżej, chciałbym wyżej to podbić. A teraz e, zacznijmy sobie grać na solo i wybierzmy sobie jakąś fajną postać, na przykład Nani. No i y, ogólnie to na jakieś sto subów, co sto subów, co tysiąc będą specjały, specjale. Mm, będziemy coś rozdawać. Yy, no i ogólnie nie będę sam grał, czasami koledzy się yy, też będą na filmikach. Yy, będziecie mogli wbić na ich kana- kanały. Yy, macie w opisie i będzie, będę bardzo wdzięczny, jak nas zasubskrybujecie, bo wspieracie nas, tak? Mm, no, zaczynamy. Gramy. O kurde, prawie mnie zabił. O, no to nieźle. No to nieźle, zabili, zabił mnie. No i co mapę będziemy zmieniać? Yy, inną postać. Yy, dobra, teraz będzie piłka. Jaka to piłka jest taka? Hmm. Shade'a weźmy sobie.
No i piszcie, jak będziecie chcieli jakieś inne też mm, gry. Nie, możecie wszystko. Można coś próbować. Jak nam się spodoba, zrobimy z tego serię. Może jakaś seria z Minecrafta. Może Simsy, może C S G O. Może coś na Steamie zaproponujecie. E, chodzi o regular-, le-, regularność. Filmy powinny być często. Nie, dokładnie co pięć dni. Między pięć dni a dwa. Mm, co jeszcze? Mm, chyba to wszystko. Mm. O kurde, no to nieźle. I jak będziecie chcieli, to mogę wam też pomóc wbić kogoś na pięćdziesiątą rangę. Albo na rankingowym zagrać. Na razie nie podaję I D, nie, nie dodaję do znajomych, ale do klubu zawsze możecie. I oczywiście nie patrzcie na nazwę tego klubu, bo ja to już stworzyłem dawno i byłem trochę kidosem. Więc no. Myślę, żebym się zmieścił w tych piętnastu minutach. Bo chciałbym tyle nagrywać, bo nie mogę chyba więcej, bo muszę podać swój numer telefonu. Może podam następnym razem na filmie, więc będę dłuższy. A jeśli chodzi o film, to między dwadzieścia a piętnaście powinno być, dziesięć czasami będzie. Mogę, może, może jakieś tajkuny, oby będziemy nagrywać. To był na-, naprawdę fajny pomysł. O, dobrze. Mm. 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 No, i ten film też możecie udostępniać, bardzo nam by było miło. Mm, bardzo bym był wdzięczny. Potem więcej zobaczę ten ludzi film, tym większe wyświetlenia. Dobra. Mm. Już. Kurde. Dzięki. Dobra, nie zaatakował. O, no i już.
Kurde, dawajcie ludzie. No niestety. Angola. Na razie dwie porażki. Właśnie chyba nie będę tych pięciu na pięciu grał. O, nie zdążę. E, dobra, teraz Charlie sobie zagram. No, też ma Charlie. No właśnie i też możecie jakieś polecać gry do Roblox. Możemy też zagrać w jakieś teraz popularne gry. Mogę wam coś ułatwić. Możemy sobie coś pograć. Mm. No, bo teraz trochę już się znudził w Roblox, więc możecie jakieś dawać fajne gry. Może być jakieś konkursy o Robuxy. Nie wiem, nie wiem. Może o coś innego. No ale to na początku. Już jest początek rozwoju. No i jak będziecie nas, jak będziecie mój filmy lajkować i subskrybować, to będę wiedział, że, że mam mieć motywację i że mam dalej nagrywać. No i oczywiście dziękuję za każdego lajka i suba. Daje mi to dużo wsparcia i chętność do nagrywania. No. Dobra. Kurde, nie zgiń. Ale zginął. A ja podbieram. O, dobra, zabić tego pana P trzeba. O kurde. O. Dobra, jest łynek. Piękny. Nagrodę i, na, i knockout zagram. O nie. Ja miałem postać, kurde. Kurde. Ech.
Może jeszcze dzisiaj jakiś wleci filmik na zapas. Ła. Czasami może mogą być vlogi. Może będziemy... Może będzie jakiś face reveal niedługo. E. Kurde. Czyli mamy jednego, jeden, dwa porażki, jeden win. Hmm. Mam nadzieję, że ta próba zadziała, bo sorry, że cringe, ale już próbuję chyba z ósmy raz to nagrać. Raz nie włączyłem głosu. Raz to. No i dupa. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż mi wyjdzie. Jeszcze sprawdzimy. Przepraszam, że jem, ale jestem głodny. Chrupki tygryski, polecam. Kurde. Kurde, przegraliśmy. Niestety. Mm. Dobra. No to kurwa trzy porażki, nie? I to wygrana. Słabo. A ostatni będzie to? No nie będzie Colette. No słabo, słabo. Zmęczony mi się nie chce trochę. Może nazwę zmienię. No i ty. Czy nazwę tutaj zmienię? Brawl. Dobra, Edgar zabity. Może ktoś tam jeszcze być, ale nie ma. Tutaj są we dwójkę. Powinniśmy to wygrać. Brawo. Shelly ogarnięta. Pyk. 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 Oj, dobra, trafiony. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jest. Mm. Dobra. To będzie z tego filmu na tyle. Dziękuję za oglądanie. I narka.